Pozdrowienia z mojej drogi Jakubowej, <laughs> mojego Caminodesantiago de Compostela. I dzisiaj na co zwróciłam uwagę, że Jezus mówi: przyjdźcie do mnie, wszyscy utrudzeni, uciśnieni, z za ciężkim <laughs> plecakiem i tak dalej, i tak dalej. Z problemami, których nie możemy rozwiązać. Właśnie. I tak sobie to wyobrażam tak, że jak człowiek jest tak strasznie utrudzony i tak w tym strasznym umęczeniu, to on albo leży, albo jeszcze trwa w tym swoim właśnie umęczeniu, ja jeszcze muszę tam dojść, jeszcze to muszę zrobić, jeszcze to, albo właśnie już leży, bo padł. I teraz Jezus w obu tych sytuacjach mówi do gościa, gościni: wstań i chodź do mnie. Wstań. Kuma. <laughs> Po hebrajsku tak by było. Dobra, czyli musimy zrobić jeszcze jeden wysiłek, na który kompletnie nie mamy ochoty. Ale on jest bardzo ważny, dlatego że to wstać i przyjść oznacza wyjść ze swojej jakby sytuacji i spojrzeć na nią z innej perspektywy. Z jakiej? Właśnie Jezusowej. Ta Jego perspektywa jest kompletnie inna. I ona właśnie pozwala nam zrobić taki wysiłek, dlatego że bardzo dużo z tego naszego zmęczenia, utrudzenia bierze się z naszej głowy. Bierze się ze sposobu patrzenia na nie, ze sposobu podejmowania zadań, zobowiązań, rzeczy. I Jezus właśnie nam pokazuje, że przyjdźmy do Niego, a On nam pokaże. Ale <laughs> to właśnie wymaga tego wysiłku. Wstać i pójść i zobaczyć to z innej strony. Serdecznie Cię pozdrawiam. Cześć.